czternaście czterdzieści cztery.
Ja siemano, siemano, z tej strony Stumble Humble, kolejne Igrzyska Śmierci.
Dołączył. A, dobry.
I będą podwójne.
piętnaście czterdzieści cztery.
E, tamte ben-, będzie dwudziestu graczy, a temu nie wiem ile będzie graczy.
Mati sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt dwa dołączył. A, dobry.
Muszę się zapamiętać, ale
szesnaście czterdzieści cztery. Hikenobanian dołączył. A, dobry.
jedna osoba do tego.
siedemnaście czterdzieści cztery.
Jak widzicie, dlaczego tak jest, a tu, bo jako pierwszy wszedłem na serwer.
Lion znak podkreślenia mleczko dołączył. A, dobry. osiemnaście czterdzieści cztery.
Jako pierwszy tutaj czekałem.
Hikenobanian opuścił.
I, i teraz będę mówił.
A, D. siedemnaście czterdzieści cztery.
Przyszłem, to wrócę.
Skaner dołączył. A, dobry.
Nie no, jakoś inaczej miałem. Już miałem to w głowie, ale zapomniałem.
osiemnaście czterdzieści cztery.
Dobra.
Zjad znak podkreślenia W W P dołączył.
dwudziestu czterech, dwudziestu sześciu, dwudziestu pięciu graczy napiszę w tytule.
A, dobry.
Tak, dwudziestu pięciu graczy w tytule.
dziewiętnaście czterdzieści cztery.
U, jestem jeden z pierwszych.
Mleczko sto jedenaście do skrzynia.
No kurde, no i oczywiście gościu mi musiał wyprzedzić.
Użyj myszki lub skrzynia. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra, mam całą jedną skrzynkę.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza skrzynia.
Dobra, tutaj już wszystko zlutowane.
Skrzynia. Skrzynia.
Ta.
Użyj skrzynia.
Można już popatrzeć jeszcze, no.
Skrzynia. Skrzynia.
Wszystko zlutowane, dobra, lecę.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra, ja to, to. I idę tylko prosto. Chyba że napotkam jakąś stworkę. Albo i nie. Ja idę prosto. Ale... Ej, to jest struktura, nie? To jest struktura. To widać, że to jest struktura. Dobra. Tak chcesz się bawić. No to widać, że to nie jest struktura. No i zmarnowałem tyle. O, o, ale to na pewno jest pierwsze.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
O, żelazo. Dobra, git. To nie jest złe. Ja mówię, że żelazo jest git. Jeszcze... Znaczy, żelazo jest mega dobre na tym. O! I widzę strukturkę. O, hu, hu, hu. Panie.
C czapka piszczele mleczko sto jedenaście myślał, że może wiecznie pływać.
Strukturka. Jestem tu pewnie jako pierwszy. I ogólnie naj...
Wytwarzanie.
jak coś tu na tym na byle warto też są zbierać moby.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Moby na byle.
Skrzynia.
Jajka.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Uuu. Uuu. Motyka. Ale naprawdę zbierajcie moby. Ja w tamtych igrzyskach zabiłem kogoś mobem. Szkieletem. Zabiłem. A nie było można się jeszcze bić, bo P V P za, u nas rozpocznie się, dobrej ty, bardzo dobrej ty, za trzynaście minut.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
U, dużo jedzenia, dużo jedzenia. No, przepraszam. Ale tak to w ogóle tak. Ogólnie to jest struktura, to nie jest ogólnie to jest struktura. To coś.
To jeszcze jest po prostu droga do Uhuhu, panie.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
To tak na luksusie tutaj.
C czaszka i piszczele monowonoteler spadł, A, z dużej wysokości.
Mamy jeszcze cztery żelaza. Na luksusie.
Skrzynia.
A nie jakby było...
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Uhuhu. Naprawdę, na luksusiku i lecimy tu.
Gracz I T Z znak podkreślenia zryba A opuszcza grę.
Tu gdzieś to jest... Jest. Jest kolejna. Tam widzę, jak tam jest taki domek. Pokazuję wam tam plusikiem. Tam musimy się udać. Mało brakowało. No ale raz się żyje na igrzyskach. Igrzyska to jest coś takiego, że hardcore. I jak tak w ogóle, tylko P V P za dwanaście minut, a już trzy osoby zginęły. Dwie. Dlatego, bo możecie, tak jak mówiłem, mobami, albo ten. Uuu. Tak jak mówiłem w tamtym odcinku, w tamtych igrzyskach, że może się zrespić dobre. No i tam jest skrzynka, kurde. No i nie no. Nie no. I oczywiście tutaj, no i jak widzicie, ale tutaj są jeszcze, ale nie, w tych nic nie będzie. Ja cię po, pożarło mi całą strukturę. Pożarli mi całą strukturę. Choć z itemów to nie narzekam.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Bo mam już takie, jak, bo mam, że mogę sobie zrobić w każdej chwili żelazne buty. I naprawdę, czym więcej żelaza, tym lepiej. Dobra, to też nie. Tak w ogóle, w ogóle w tych skałkach trzeba zatrzymywać, bo one mogą mieć żelazo. A czym więcej żelaza, tym mam większą szansę na przeżycie w Igrzyskach Śmierci. I tak szczerze? Lubię to mówić, Igrzyska Śmierci, to jest takie fajne. Ha, i jeśli chcecie na fa-, nawet fajnych igrzyskach, to na moich, na tych, których ja gram, to bylmt kropka p l serwer.
Gracz Agentowę sześć opuszcza grę.
I serwer igrzyska i możecie wybrać czwórki, duo albo jedynka, czy solo, w takim sensie.
Gracz Ogromny opuszcza grę.
Już widzicie, już jest dwudziestu graczy, bo ludzie albo wychodzą, bo im się nudzi, albo po prostu giną od mobów, tak jak mówiłem. O, brązowy. Ale naprawdę, obejrzcie sobie tamte igrzyska też, bo tamte igrzyska to była taka beka, jak gościu się zabił moim mobkiem. To nie, bo ja na początku chciałem go śledzić do P V P i sam go zabić, ale mobek go zabił. Ale nie mogłem sam go zabić, bo bym dostał... Dostałbym kas, no ale przynajmniej mogłem go zabić, było fajne. Jak coś sześćdziesiąt pięć i za na przykład cztery tysiące drożej możecie kupować na start sobie jakieś rzeczy. Jakieś, dobra, legendarne bronie, co nie, bo tutaj też są legendarne. O, ja cię. Tylko mi się wydaje, że w tej pszczole coś będzie. Tylko mi tak? Tak. Żelazo, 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 żelazo.
Wszystkie leżące elementy zostały usunięte.
Okej, okej. Dobra, spokojnie.
C czaszka i piszczele, wytwarzanie.
I tyle.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Chyba jakieś zapomniałem. No o, o. Da się kamiennym, a nie złotym. No opanujcie się, ludzie. Niby lepszy. Uhu. Wygląda tak ładna skrzynka.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
A słaby drop.
Skrzynia.
No, to też.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
O, tam jest skrzynka, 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 skrzynka. I tylko dwudziestu graczy. Ale wygram ty. Nie wygram.
Skrzynia.
Jak coś, to w tamtym...
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Nie będę wam za bardzo spoilerował, ale w tamtym zginąłem przez moją taką ogromną głupotę.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Bo mogłem nie iść do takiego gracza. Ajajaj.
C czaszka i piszczele sigma blok podkreślenia zero został, a, pokonany, b, przez papier sto dwadzieścia.
Igrzyska były pierwsze, to muszą do...
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Kto je stworzył, ten dost... Nie, jakie miałem powiedzenie? Bo ja miałem coś takiego, że ja weszłem pierwszy, to ja chcę wygrać. Miałem takie powiedzenia. Pierwszy byłem, ostatni będę. Nie. Z dupy trochę gadam. O kurde. Tak. Okej. Okay. Struktura. Nic nie ma. Okej, struktura. Czekajcie. Wykopię sobie tym. Ogólnie ten kilof niby kopie najszybciej, ale dla mnie najgorszy. I dla większości graczy. I czy ja naprawdę zmarnowałem tyle czasu na taką beznadziejność. Naprawdę muszą trolle robić ludziom. A nic nie będzie.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Uuu, coś tam jest. Dobra, idziemy. Za osiem minut ja mogę mieć hełm.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Na razie. Ale w tamtej sytuacji miałem diamentowy miecz. Więc to może się powoli tak wyrównywać. Ale mamy tutaj małą wioskę. Więc, ale widz, widzę drewno, ja cię. Ja cię. Myślałem, że będę tu z pierwszy. To nic nie ma. Nie ma, ale pewnie w... tutaj coś będzie. A nie. To jest pierwsza, tu jest druga, no. To gdzieś na stówę będzie, mogę się złożyć.
Ale akurat kupię jest to, że możesz żelazo wykopać ten. Możesz żelazo wykopać kamiennym, a złotem nie. Czyli niby lepszym. Niby. To mi się nie podoba. O ja cię. O ja cię. No. Szczerze, bardzo się stresuję tymi igrzyskami. To jest dla mnie naprawdę ważne, żeby wygrać.
Gracz K T S opuszcza grę.
Bariera? Coś tutaj jest? W tych skrzynkach są słabe rzeczy.
Skrzynia. Użyj myszki lub klawisza skrzynia.
Wiem to po tych igrzyskach.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Ale nie wiem, czy gościu tu pewnie był. No, na pewno był. Co, ty na, co wy na to sobie pójść do tych pani? A co tutaj taki gościu robi? Dobra, pójdźmy sobie do niego.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Kurde, nie mam żadnej łopaty. Jak to będzie cały czas dir? O.
Gracz Team opuszcza grę.
To bardzo ciekawe. Redzik.
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Gościu się mnie boi.
Piec.
Dobra, nie no, ja mu piecyk mogę wziąć.
Myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element. Wytwarzanie.
Jest, mam jego piecyk.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
To było trochę chamskie, ale z drugiej strony... On żelazo zdobył! O ty dziad. To było moje. Nic nie widzę. Ała, moje oczy. Aż moje oczy od tego bolą. Dobra. To jeszcze przeżyję. O. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Bo właśnie wiecie, z tamtym graczem może... O! Tutaj mamy... Nie, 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 nie.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Tak, tak, tak. Okej. Dobra, kolejny raz. Dobra, za pięć minut, za pięć minut. Mam czas.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Wezmę tego. Dobra, i, i biorę. Dobra, to nic nie. Dobra, to, to mogę tym wykopać na szczęście. Czekajcie. Jakbym miał nawet dużo tego żelaza, to wiecie, to by mo- mogło...
Ile rzeczy zostało sekundy.
O, tam chyba widziałem. Ta, no mam. No.
Dobra, będzie trzeba za chwilę pójść. Dobra. Ej, będę miał, jak będę miał ten, to będę miał hełm i buty. To nawet jest jedno żelazo. Zbiorę i idę. O. Akurat. Naprawdę jedno żelazo. Dobra. Dobra. No i wychodzę.
Wytwarzanie.
Dobra, widzę tego, jego nick.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra. Przydała mi się ta latarnia.
Gracz pro znak podkreślenia gamer znak podkreślenia Filip opuszcza grę.
Dobra, nawet git, dobrą mam sytuację. Bo naprawdę mogę wygrać z takimi itemami.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Naprawdę mogę wygrać.
Gracz B V T zero opuszcza grę.
Dobra, ja już chcę światło. Mogę światło? To jeszcze nie światło. Mi się wydaje, że to będzie jeszcze chwila trwało. Czy mam lepsze niż na tamtych igrzyskach i ty? Z żelazem na pewno. Ale z mieczem na pewno nie. Bo miecz mam o wiele gorszy. Czy to jest slime? To jest na pewno slime. Nie, jakieś emeraldy kupię. Tato, tutaj się wykopię. Wykopałem się... A, tutaj się wykopałem. Okej. Dobra.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Żelazo. Szybko przepalę. I już gotowy. Dobra. Tylko czym to mogę prze... prze...
Skrzynia.
przepalić?
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Wiedziałem, da się przepalać? Nie, na pewno się nie da.
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Mieczem się nie da. Ja nawet się... A poczekaj. Nie, to tutaj trzeba dodać. Na te. Co tam gościu robi? Dwóch gości. Dobra. Ale ja potrzebuję drewna, więc oni mnie na razie nie obchodzą. Dobra. No tyle po...
Wytwarzanie.
jedno, jedno, jedno powinno wystarczyć.
Użyj myszki lub klawisza tabula. Wytwarzanie.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra. No i robimy.
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tab. Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra, hełm. Dobra, mam hełm.
Wytwarzanie.
Dobra.
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby piec.
Dobra. No i mógłby mi wziąć.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Wziąć. Dobra, dawaj, pal mi się. Jak będzie chciał mi wziąć, to biorę. Jak mi weźmie... Szybko. Chciał wziąć, co?
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Chciał wziąć.
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Chciał wziąć, gościu. Panek.
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra, przepali mi się i nie będę miał czym. Ale mam przynajmniej miecz, mam wędkę, mam dużo rzeczy, więc... Ej, ostatnia akurat. No, tylko teraz już ogień. Więc może... Ja cię kręcę. No dobra, już na spawna. Tylko... Dobra, mogę po prostu dać tak.
Piec. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra, i daj mi. No. I będę miał nawet dobre rzeczy.
Wytwarzanie.
Mówię, że nawet, bo...
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Ej, jest tak bardzo podobny. Ej, jest dosłownie ma taki sam ekwipunek.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
<gasps> Ale on ma spodnie. A nie, on nie ma... On będzie chciał się bić. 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 Dobra, poczekajcie i w ogóle wędkę biorę na F.
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
A nie, w sumie nie biorę jej na F-kę, tylko biorę tutaj, tutaj
Wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element. Wszystkie leżące itemy zostały usunięte.
i tutaj. A tak będę robił. I dla mnie najważniejsze są ity. Zjem se. Okej. dziewięć sekund. Dobra. I teraz P V P zaczyna się za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Możliwość walki została odblokowana.
Dobra, najbliższy gracz. Dobra. On się do mnie zbliża, czy oddala? Oddalam się. Dostałem teraz kompas. Jakbyście nie widzieli, to to jest kompas, który pokazuje najbliższego gracza. To jest legendarna broń, bym powiedział.
Czaszka i piszczele Mikusy i A, pokonany, A, przez B, znak podkreślenia, znak podkreślenia, mój znak podkreślenia głos używając żelazny miecz.
Tak, to jest legendarna broń. Tak, powiem wam tak. To jest legendarna broń, tylko każdy ją dostaje po, po P V P. Po czasie na P V P. Na czas P V P. Okej, czternastu graczy. Wygram? Nie, nie wygram. O, ja cię. Idzie do mnie.
Oddalę się, oddalę się. Ja mogę pójść za barierę? O, w mordy boli, boli. Dobra, idę z barierą. On się do mnie przybliża. Nie, nie chcę, nie chcę. Bo kompas weźmie wszystkich. I się przybliżamy. Z Redzikiem. No ale nie chcę.
Wytwarzanie.
Ja cię kręcę.
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać wytwarzanie.
Przecież...
Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element.
Dobra. Ja uciekam w tamtą, uciekam w tamtą. Taką myślę. Dobra, oddalam się, oddalam się. Szybko, szybko. Dogrywka za osiem minut. Nie wiem, co robi dogrywka. Jak coś, więc nie pytajcie mnie. Już pożerli całą strukturę. X kamnek. Jest blisko, jest blisko, jest blisko. Boję się szczerze. To jest na spawnie, jest mega niebezpieczne. Znaczy obok spawna. Czy to, to moja... Czy to jest ten mój most? Który spotkałem? Ja to wiem most, który na początku spotkałem. Tak, to jest ten most. Czyli prosta droga i będę na tym. Oddalam się, okej. Około, tak, około prosta i będę. Okej, dobra. Pędzę, pędzę. Igrzyska mu wygrać muszę. No to chciałbym po prostu. Wygrać musi i nie muszę, ale bardzo bym chciał. No i, i też się mega cieszę, że mam część zbroi. Mogłem nie robić, mogłem mieć gorzej, a mam naprawdę nawet dobry ekwipunek, nawet, bo pewnie niektórzy mają diamentowe.
C czaszka i piszczele P F Z wytwarzanie. Użyj myszki lub klawisza tabulator, aby wybrać element. Gracz Wiktor znak podkreślenia S K opuszczony.
Nie rzeczy, tylko mogą mieć miecz.
C czaszka i piszczele Papior S sto dwadzieścia trzy został A pokonany A przez Mati sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt dwa używając żelazna siekiera.
Znaczy rzeczy też mogą mieć. To nie jest wykluczone. Najniebezpieczniejsze miejsce. Spawn. Tylko powiedziałem to tak dziwnie. Spawn? Bo się boję trochę spawnu. Będę... O kurde. Shiftuj, shiftuj, shiftuj.
C czaszka i piszczele Redzik dziewięćdziesiąt dwa został A pokonany A przez Z A znak podkreślenia W W P używając żelazny miecz.
Shiftuj. Ej, nie no, lamus, lamus. Lamus. O kurde, to nie jest jakiś największy lamus. To nie jest największy lamus. Ale dobra. O nie, przegram to. Przegram z nim tą walkę.
C czaszka i piszczele Komorek został A pokonany A przez Mati sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt dwa używając żelazna siekiera.
On ma tarczę, on ma tarczę, idziemy to w miecz. Przegram z nim. Na pewno przegram, na pewno przegram. Na pewno przegram.
W wyniku pokonania przez Rochot dwadzieścia jeden trzysta siedemdziesiąt jeden tracisz dziewięć punktów rankingu.
Miecz mi padł. Pomści mnie?
Plus dziesięć mone, rozegranie gry.
Pomścił mnie. Dziękuję, Adamski.
C czaszka i piszczele komorek.